Witam serdecznie na kanale Ciężki Handel. Zwlekałem z nagraniem tego odcinka, ponieważ chciałem go nagrać w Polsce, gdzie od jakiegoś czasu już czeka na Was do wygrania Dartmoor dwa six Player. No ale wszystko, co nagrałem, okazało się kichą, nie zawsze wszystko się w życiu uda, no i o tym też trochę dzisiaj będzie, dlatego nagrywam to w studiu i już przechodzę do rzeczy. Większość z Was wie, że na kanale trwa konkurs, w którym do wygrania jest Dartmoor dwa six Player. W poprzednich odcinkach składaliśmy wspólnie ten rower, no i wyjaśnione zostały zasady, które stanowiły o tym, że rower zostanie rozlosowany po osiągnięciu przez kanał limitu dziesięć tysięcy subskrypcji. Sytuacja jest taka, że ja czekam na te dziesięć tysięcy tak samo jak wy, ale niestety zasięgi tego kanału są na tyle małe, że trwa to w nieskończoność. No ale zajawki mi nie brak, pomysły cały czas mam na robienie nowych filmów, a jednym z takich pomysłów jest między innymi to, że chcę zmienić zasady w tym konkursie. Konkretnie, tu i teraz. Zmieniam te dziesięć tysięcy subskrypcji na pięć, ale tylko i wyłącznie pod warunkiem, że uda się Wam wbić je do końca maja tego roku. Jeśli nie, rower zostanie zlicytowany na cele charytatywne. Myślę, że to uczciwy deal, tak już zostaje. No a że naprawdę chcę komuś z Was dać ten rower, no to mam dla Was taką prostą metodę, jak Wam w tym pomóc. Kanał ma obecnie około trzech tysięcy subskrybentów, z czego tysiąc ogląda moje filmy regularnie, są to najwierniejsi fani, no i to właśnie do Was się teraz zwracam. Przekażcie ten film swoim rowerowym kolegom bądź koleżankom, no i wyobraźcie sobie sytuację, że jeżeli każdy z tego tysiąca wiernych fanów załatwiłby dwóch nowych subskrybentów bądź subskrybentki, no to losujemy rower już od zaraz, no bo szybko nabijemy pięć tysięcy. Prosta matematyka. Także wszystko w Waszych rękach. Dajcie znać w komentarzach, czy pasuje Wam taki deal, no i ilu załatwiliście nowych oglądających. Osoba, która namówi najwięcej nowych subskrybentów, dostanie pakiet wlepek dla siebie i swoich ziomków. Po nagraniu tego komunikatu miałem trochę pojeździć na tym rowerze, no ale niestety się nie udało, więc pokażę Wam jakieś filmy, które udało mi się nagrać wcześniej na tym rowerze. Niektóre się może powtórzą, niektóre może będą nowe. No cóż, trudno. Tak musi już zostać. No i jeszcze małe info dla wiernych fanów oglądających filmy od początku do końca. Osoba, która wygra ten rower, będzie miała szansę wystąpić w jednym z odcinków na kanale Ciężki Handel. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Was na filmy z jazdek, no i jakiś tam y, ostateczny bike check. A ja Was serdecznie pozdrawiam, no i zapraszam do zabawy. Trzymajcie się, cześć!
Pray to the pray to the Lord that I'ma stay up, never come down. Pray that my family blessed, yeah. Pray that they ever in check, yeah. Pray to the pray to the Lord that I'ma never lose my soul now. Them was looking in the dark now. Protect a nigga from the traps now. Pray to the pray to the Lord that I'ma stay up, never come down. Pray that my family blessed, yeah. Pray that they ever in check, yeah. Pray to the pray to the Lord that I'ma never lose my soul now. Them was looking in the dark now. Protect a nigga from the traps now. Pray to the pray to the Lord.
No to lecimy.
Przeleciał.